Witam serdecznie.
Cześć, cześć. Wszyscy, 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 wszyscy widzę pozostawaliście.
Muszę lecieć cykać. Kolegę nagrywaj.
Gdzie masz Marcinka?
Marcinka, Marcinek dołączy niedługo, mam nadzieję. No. Dzień dobry, trenerze.
Siemasz długi. Cześć, jak zdrówko?
No, teraz już dobrze, no powiedzmy, że na styku, na styku, ale jest okej, no. Gdzieś trochę w złym momencie się to stało, bo gdzieś tam żarło, więc szkoda w takim czasie, ale
Ale to szczęście w nieszczęściu, że niedługo.
no powiedzmy, gdzieś też sam dużo włożyłem pracy, żeby szybko wrócić, żeby to szybko się wygoiło, więc się no cieszę. A że akurat wypadło na, na Raków, no to...
Dzień dobry, cześć Marku, znów się widzimy po czwartkowym meczu Ligi Konferencji ze Spartą. Jak twoje wrażenia? No bo Raków chyba osiągnął, nie chyba, osiągnął najlepszy wynik z polskich klubów właśnie w ostatniej kolejce.
Ja to zachwycony jestem w ogóle tym wszystkim, co się dzieje wokół Rakowa generalnie, bo akurat miałem tą nieprzyjemność być w tych takich najtrudniejszych czasach i ja wiem, że kibice Rakowa są bardzo rozpieszczeni i by chcieli każdy mecz wygrywać, ale uważam, że tak.
Mhm.
Na Sigmie mega cenny punkt. Tutaj rewelacja ten wynik po tym, co widzieliśmy. Także teraz liczę na to, że z Rapidem do przodu, następny do przodu, no i na Cypr to już tak trochę na taką małą wycieczkę pojedziemy sobie.
Jeśli chodzi o rozgrywki ligowe, też ostatnio coraz lepiej to wygląda, wygląda między innymi zwycięstwo w Białymstoku, więc dziś, mimo tego, że z Koroną gra się ciężko, w szczególności na wyjeździe, liczymy jak zawsze na trzy punkty.
Wszędzie gra się ciężko. Akurat fajnie, że doczekaliśmy takich czasów, że ta liga stała się tak atrakcyjna dla takiego zwykłego kibica, niezwiązanego emocjonalnie z którąś z drużyn. Wiadomo, no nam serce bije trochę bardziej w czerwono-niebieskim rytmie i chcielibyśmy samych zwycięstw.
Mhm, jasne.
Tu będzie bardzo ciężko, tu się zawsze ciężko grało. Nawet patrzyłem ostatnio, Raków to chyba wygrał tylko jeden mecz z pięciu. Czy ten jest piąty? Z czterech na pewno. Remis, tu, ale tu świętowaliśmy mistrzostwo mimo niewygranego meczu.
Tak, zdecydowanie tak.
Także bądźmy dobrej myśli. Mam, mam nadzieję tradycyjnie, że rozgromimy Koronę dzisiaj dwa do zera.
Oby to był dobry prognostyk. Super.
Ah, difficult game, but good win.
Raków, Raków, Raków! Raków, my z wami! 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 Raków, my z wami!
Czy to jest szczęście, czy ulga?
Szczęście, zawsze szczęście. Wiadomo, gdzieś ciążyło to trochę, żeby ta bramka wpadła. Z, każde, z każdym meczem coraz bardziej, dlatego po tej pierwszej sytuacji pojawiło się trochę, e, trochę takiego, no może nie rezygnacji, ale no takiej złości, frustracji i dobrze, że, że, że zachowałem spokój do końca przy drugiej sytuacji.
Chłopaki, naprawdę gratulacje i duży szacunek, bo to był trudny mecz. Trudny mecz ze względu na, na to, że był też kolejny mecz. Trudne boisko, wyjazd, wiedzieliśmy, jak oni grają. Zagraliście dojrzale, cztery bramki na wyjeździe, to kapitalnie. Nie ma jak wygrać przed przerwą reprezentacyjną, nie? Wszystkie cele spełnione, możemy teraz, yy, teraz odpocząć. Chłopaki, którzy jadą na kadrę, oczywiście zdrowia, wracajcie zdrowi. Reszta zasłużony odpoczynek, naprawdę duży szacunek za ten cały okres, chłopaki. Zaczęliśmy słabo, ale jeden mecz, a resztę meczów na bardzo dobrym poziomie i, i te wyniki też nam się zgadzają. Także gratuluję, odpoczywajcie. Zasłużenie, zasłużyliście. Cała szatnia, sztab również. Brawo.